radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Trenerze, tym turniejem w Baranowie rozpoczynacie okres przygotowawczy do nowej rundy na boiskach A-klasy. To tak może jeszcze w kwestii podsumowania pan jest zadowolony z tego, co ta drużyna bardzo szybko złożona, sklejona w zasadzie na ten sezon ugrała jesienią.
Rzeczywiście to był zespół stworzony ad hoc. Zawodnicy dopiero byli dobierani w trakcie sezonu. Uważam, że wynik, który osiągnęliśmy, jest zadowalający na stan posiadania. Chciałbym, żeby w przyszłym rundzie wiosennej utrzymać status quo, no bądź jeszcze walczyć o lepsze pozycje.
No właśnie, bo <laughs> wszyscy mówią, A-klasowa drużyna z jednym z najładniejszych stadionów w Polsce, bo tak to trzeba chyba powiedzieć na tym poziomie. A czy ta drużyna, pan mówi, że status quo zachowany kadrowo, a punktowo też by był zadowalający?
Myślę, że tak. To miejsce, które osiągnęliśmy w A-klasie w tym sezonie, jest zadowalające. I to jeszcze raz podkreślam, co do stadionu, to rzeczywiście sam mówię i głoszę taką teorię, że mamy najładniejsze szatnie w A-klasie w Polsce.
Trenerze, wiem, że jest ciężko zimą pozyskać jakichś zawodników. Wy w ogóle chcecie poszukać, czy chcecie grać tym, czy co macie?
No, przede wszystkim utrzymać tych zawodników, co są, a szukać zawodników wolnych. Takich, którzy po prostu nie grają nigdzie, być może chcą grać w piłkę. No i na tej zasadzie, bądź dołączyć do tego wyróżniających się juniorów, którzy osiągnęli wiek uprawniający do gry w seniorach.
Po tych latach dosyć tłustych w Mroczeniu, jeśli chodzi o sukcesy drużyny seniorów, bo tak to trzeba powiedzieć, zawsze gdzieś tam czołowy zespół na przekroju okręgówek, nawet czwarta liga była w ostatnich latach, no i później solidna drużyna w piątej lidze. Nie brakuje tych pomruków na trybunach, co oni grają, gdzie oni są, co tu się zrobiło. Wam to nie przeszkadza trochę?
Teraz trybuny są daleko od nas, to nie wszystko słychać. Rzeczywiście Mroczeń był zawsze drużyną postrzeganą jako silny zespół. Bywało to przez lata. Zmieniła się trochę sytuacja. Gramy tu, gdzie gramy. No i co? No, będziemy dążyli do tego, żeby wrócić do tych lepszych czasów, no ale to wymaga czasu, nakładu, zaangażowania nie tylko działaczy, ale także zawodników.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.